Wreszcie po wielu trudach, spóźniona o jakieś 2 tygodnie, ale przyszła do mnie paczka z drukarni. Paczka, na którą czekałam, no, naprawdę już jak na szpilkach. Słuchajcie, przyszedł planer. Planer 12 Nawyków 2026. O, moi kochani, w fiolecie. Takie było moje marzenie, żeby w tym roku planer był w moim kolorze, w kolorze mojej marki. Wow. <laughs> Wow, ale piękny. Zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne. Piękne, zobaczcie, w tym roku też mamy i logo, i napis główny. Pięknie wygrawerowany. Więc zobaczcie, tak wygląda w tym roku nasz planer. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda w środku. Pięknie, zobaczcie, jaka koperta też fiolet. No i mamy to, słuchajcie. Mamy to. W poniedziałek, słuchajcie, rusza wysyłka.